5 marca 2022 roku tramwaje linii 10 oraz 28 wróciły po niemal 3 latach przerwy na pętlę tramwajową Osiedle Górczewska. Stało się to możliwe dzięki oddaniu do użytku torowiska przebiegającego nad zasypanym obecnie już stropem stacji metra C04 Bemowo. Niestety, oferta przewozowa na reaktywowanym odcinku jest gorsza niż przed zamknięciem w 2019 roku, bo do pętli przestała dojeżdżać linia numer 26. Co ciekawe, początkowo planowano, że pętla będzie zamknięta najpierw na okres budowy stacji metra C04 Bemowo, a następnie na okres przebudowy w związku z budową metra na Karolin, czyli stacji Lazurowa, Chrzanów i Półczyńska. Jednak ze względu na opóźnianie się budowy metra do stacji Półczyńska, zdecydowano się na otworzenie pętli Osiedle Górczewska. Jak również nie wiadomo, kiedy rozpocznie się budowę metra na końcowym odcinku drugiej linii wraz ze stacją techniczno-postojową.